Siema.
Cześć!
Nie! Zniknęło.
Co my gramy? Właśnie w co my gramy? Dobra, my przywitamy. Cześć, witajcie w moim kanale, kanale, kanale Melonki. Dzisiaj będziemy sobie grać w jakieś ufolutki chodzące, które teraz tutaj widzicie. Nie wiem, co to jest sklep. Aha, tu się kupuje, dobra, nie, powrót, powrót, graj.
Ja.
Tu jest, naj, najlepsze jest to, że to jest na osiem osób.
Super.
Y, otwórz serwer. O, faktycznie. Ty miałaś do mnie powiedzieć sarna. Rozpocznij.
Zapominam cały czas.
Spoko się wytnie. <laughs> U was, u nas jest czternasta czternaście. O co tu chodzi? A u was pewnie dwudziesta ileś. No bo oczywiście ja pójdę wtedy do basenu i ja nie będę miała zbytnio czasu. O co tu chodzi? Chyba muszę na dole kliknąć, nie? Zobacz pewne poziomy. Nie wiem, o co tu chodzi. Kim my jesteśmy? I poczekaj, to ja jestem, to ja, dobra, to ja. Nie wiem, po co... Nie skacz! Nie skacz! No chodź, no chodź!
No nie mogę. Mój mózg tego nie ogarnia.
Ja też tego nie ogarniam. Bo to nie będzie łatwa gra, prawda?
No.
A w ogóle dostałam nową bransoletkę od mojej cioci.
No to za...
Możecie mieć gdzieś zdjęcie. Ej, o co chodzi? Ej, ty masz jajeczko.
Bo zdechła.
O?
Kasztanie jeden.
Co znów zrobiłam?
Ej, mogę... Spadłaś. Mogę do ciebie mówić kasztan? Bo mi łatwiej. Nie.
Mam, mam, mam. Dawaj.
Mój temu, ja tego nie ogarniam, bo tu się na D chodzi, a ja na W chodzę.
Ja też. Najlepsze jest w tym, że ja mam lagi.
Co tu się stało? To nie można kamerą ruszać, co mnie tak frustruje. Jest...
A najlepsze jest w tym... O. Nie wiem, o co tu chodzi.
Jajo.
Muszę stać, ja będę przy biurku. Chwila. Chwila.
O!
Ja, y, eee, mam okno na... Mogę coś powiedzieć? Ja mam okno na oścież otwarte i motory cały czas tutaj przyjeżdżają albo jakieś auta i mam to okno na oścież otwarte, które jest najbliżej mojego biurka.
Mhm.
Mhm.
Dobra. Ej, co z tymi jajkami? No nie.
Czemu my tak wolno się poruszamy?
Ej, ja idę prosto. Ja nie wiem, co się stanie, jak pójdę prosto. Oj. Coś tu jest. A, mamy zbierać jajka.
Jaka ty...
Dobra.
No to chodź, to bo mi się tak gdzie mi tak dziwnie chodzi.
Dobra, rozumiem. Czyli jak zbierzesz jajko, to musisz ten iść na dół. Dobra, rozumiem już tą grę. No nie mogę skoczyć.
Ej. Dobra, jajeczko. Zdążyłam! Co to za miadaczkę?
No mnie szlak trzepnie. O.
Patologia wieczór.
Czy możesz tu skoczyć, bo ja mam problemy? A. Może, ale mam lagi. Nie.
Jakie alimenty?
Dobra, mam jajeczko. Mam jajeczko.
Ja nie...
Mam jajeczko, no przesuń się, mam. To jest najważniejsze, mam jajeczko.
No to idź z tym jajeczkiem.
Jajko. Dobra, mam jajeczko.
Jezus Marian.
Ja chcę na to skoczyć.
Jak ja znowu spadnę, to się... Co?
Skoczyłam, dobra, dawaj, idź po jajeczko, albo ja idę po jajeczko.
Idę po jajeczko.
Dobrze!
Mam jajeczko.
Uważaj! Idę z tobą.
No co?
No, no skacz, idź pierwsza. No tu masz jajeczko.
O cztery.
Ja cztery. Ui. Jej!
Aha.
Łatwe. Dobra, dalej. Nie wiem, o co w tym... O co chodzi? Ej, nie!
Nie wiem, skąd.
Proszę cię, my cały czas skaczemy.
Ej, bo ja nie mogłam iść.
Ja nie mogę.
Ej, czekaj, bo mi się coś popsuło.
Spoko.
Dobra. Mi się coś popsuło, ale tak, że jak masz na laptopiku tą dolną tą krechę, gdzie masz pokazane godziny i tak dalej, i tak dalej, to ja zamiast tego widziałam tą swoją tapetę.
Mm. Poczekaj, bo ja mam teraz laga mózgu, jak y, mam tu skoczyć. Hop. No bo my tu cały czas skaczemy. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Nie. <laughs> Raz, dwa, trzy. Nie! Kocham tę grę.
Ja się tak śmiać chcę.
O!
Czekaj chwilę, bo mi się od tego śmiania w głowie zaczyna kręcić.
Nie chcę już tego poziomu. Menu. Tak. No menu. Co to jest Gacha? Gacha Life? Co to jest?
Gdzie masz gocha? Dobra, zniknij mi to.
Powrót.
No dawaj.
Zadania. No to ja mam to gdzieś.
No to przychodzę. No.
Poczekaj, ja sprawdzę. No ale poczekaj.
No.
Sorry, ja nie wiem, o co chodzi. O, trójkę chcę, o.
Nie.
O. O co chodzi? Aha, zamiana. No odsuń się.
Co ty gadasz?
No bo się zamieniamy wtedy.
No. Teraz.
No przesuń się, no idź wyżej, idź wyżej, ja poczekam. Dobra, ja idę wyżej.
Dobra.
Dobra. Ty idź dalej. No, dobrze.
No, czekaj.
I poczekaj.
Dobra. Jestem u góry.
Teraz ty idź, no.
Jestem... Teraz mam laga.
Dobra. I teraz nie rozumiem, o co.
Ej, teraz...
Teraz musimy skoczyć. Dobrze.
Skocz! Skok życia. No znowu ja muszę robić skok życia.
Tak.
Tak.
Dawaj, dawaj, dobrze. Jo, idealnie. Ej, o co chodzi? Skok zaufania.
Wiesz, jak się zestresowałam?
Jo.
Nie?
Skok zaufania. Ej, ja teraz nie rozumiem.
Tak, bo mi się w głowie kręci.
Poczekaj, ja muszę się odsunąć. Musimy tam skoczyć i musimy iść tam na dół. Dobra, ryzykuję. O! Wow, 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 wow.
Jedna, jedna osoba musiała skoczyć. Już pogrzybi mnie z tą grą. Sacre bleu!
Ale śmieszne to jest. Uważaj.
Sacre bleu!
Um. Nie! No proszę was, no ludzie.
No tak, mnie to...
No i co ja mam teraz zrobić? No nie.
Ła, nie spadłam. Nie. Ała. Dobra, nie posikaj się. To jest łatwe. Nie, sacre bleu.
Sacre bleu!
Nawet nie wiem, co to znaczy sacre bleu.
Sa- co? Sacre bleu. Nie umiem skoczyć.
To nie jest przekleństwo przypadkiem?
Sacre, nie wiem, zaraz googlujemy francuski.
Co?
Sacre bleu to jest tłumacz.
Tłumacz. Ja nie mogę. Sacre bleu. Ej, bo to już trwa dziesięć minut.
Sacre bleu? Tu jest timer?
Tam, tam się idzie chyba dalej. Co ty robisz? Poczekaj. No. Na pewno sacre bleu to nie jest tłumacz. Na pewno nie.
Czekaj, nie tłumacz, tylko...
O nie, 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 na pewno nie.
Czekaj, to googluję jeszcze raz.
No i
Sacre bleu tłumacz.
zmieniamy poziom. Wkurza mnie to.
E, poświęcony! Sacre bleu to jest poświęcony, sorry. Co to królik?
A co to jest? Co tu jest?
Królik. Sacre bleu!
Króliczki zabijają! Ała. <laughs> Poczekaj, no stój! No stój! No stój!
Ty mnie pchasz.
O co w tym chodzi? Dobrze, że można zmieniać poziom. No z siebie nie wiem co. Z siebie świnka skarbonka. No nie!
Aha, jest.
Co? Poczekaj, poczekaj, ja nie widzę. Poczekaj.
To ogólnie jest poziom z królikami.
Jestem.
Tu masz znowu króliki, wiesz?
O Boże, Teddy, mój królik. Może ja się odsunę, co tak dalej, żebyś widziała wszystko? Teraz ja. Nie, nienawidzę. Dobra, w dupie.
Nie popicie.
Zamieniamy poziom. Piąty poziom. O Boże, co to jest?
Teraz picie.
Co to jest? No chodź. Tu jest kurczak jakiś. No chodź! No chodź, bo tu kurczak jest! No chodź! No chodź! No chodź!
A co tu się dzieje?
Zostaw mnie, kurczaku! No chodź!
Ja po wodę szłam.
No chodź!
Ja po wodę szłam.
Okej, hop. Nie!
Ej, ej, ej.
Kurczak! Jest okropny. <laughs> Się spalił.
Co za... No nie.
Nie. Kurczak, co ty?
Przepraszam.
No. Proszę, uważaj sobie.
Nienawidzę.
Nie!
Nienawidzę tej kury.
No ty kuro! Ty kuro! Koko! Ej, ej, kto?
Koko!
Nie! Zostaw mnie.
O!
To y, śmieszy... No, Boże, jak widzicie tutaj kury, jak ona chce usiąść na nasze głowy, to pisze koko. O, idzie ciebie pomęczyć. <laughs>
Tak, ale muszę... Czekaj, muszę... Czemu mnie pchasz? Uważaj, kura.
Hop. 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 Dobra, hop. Nie, proszę!
Ej, czemu?
Nie!
A, bo ja F klikam.
O, dziękuję. Dawaj, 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 róże, dawaj, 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 dawaj. Proszę, uważaj. Nie, nie. Sakrybu, sakrybu. Hop. Co ty tyłem? Uważaj, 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 kura! Ty idź, ty idź, ty idź, ty idź pierwsza, ty idź pierwsza, ty idź pierwsza. Uwaga, kura! No nie, to nic, to nic, to nic, to nic. A jakby jej rozwalić te gniazdo? To było byka. Hop.
Nie wiem.
Tylko ona nie wie, gdzie trafia ta kura, to jest w tym najlepsze, nie? Hop. A co ona robi? Ona robi, że nas popycha, czy nas po prostu dupą zgniata?
Chyba zgniata.
<laughs> Jaką mrówkę. No przyznam się. Hop, uważaj, kura na siebie poluje. Ale nie na króliczki, nie możesz deptać króliczków. To poczekaj! Sacre bleu. Daj mi przejść, bo ja ogarniam bardziej, o co chodzi, bo mam lagę mózgu. Okej, czekam.
Tak,
No nie mogę z tej kury! Ona mi przygniata dupą. Uwaga, na ciebie się rzuca.
Co?
Nie!
Robisz? Dajcie umyć chyba przez chwilę.
Głupie króliki.
Ej, bo... No zaraz mi ogólnie pojawił się...
Sarna.
Sarna, pojawił się ogólnie u mnie problem, bo ja chyba za niedługo mam obiad.
Spoko, u mnie też zaraz będzie obiad, a w sumie nawet chyba teraz. Ale tylko w to zag- tylko w to zagramy, będziemy się męczyć. Dobra, inny poziom, bo y, za niedługo ty masz obiad. I dawaj to. Co to jest?
Uważaj.
Nie staraj się, na pewno zaraz.
To zna tą grę? To piszę teraz czerwone i, i, i niebieski.
No.
Bo my teraz poznaliśmy tą grę, więc ja piszę czerwony i niebieski.
A może byśmy... Ej, oj.
Ej, to my mamy po tych tych, po tych, tych, tych skoczyć, czy my mamy iść dalej?
Tutaj właśnie nie wiem.
Czy ja przyspieszyłam? Pewnie. Pewnie tak. A jak coś, to sorry, że nie było filmu wczoraj, bo moja koleżanka przyszła, która mia- ma do nas dołączyć, ale że coś ma tam, nie wiem. Nie wiem, dobra, nie chcę tego już komentować, więc ona nie będzie z nami raczej nagrywała.
No.
Ja Róży mówiłam.
Może tam... No.
Hop. No i na razie z nami nie będzie nagrywać, ale profilowy będzie.
Ej, Sarna, mogę na ciebie mówić Jerzy, bo ja teraz tak patrzę na twój nick i ja cię mam napi- zapisany jako Jerzy Byfyfy.
<laughs> No dobra, możesz y, jedynie mówić do mnie Jerzy.
O, no i fajnie. Będzie, no zaraz mi to zrobi, będzie mi wygodniej.
Nie. A ty wiesz, jak ja cię nazwałam, bo wszystko jest na YouTubie widoczne. Wow. Wow.
<clears throat> No.
Hop.
Chodź, no nie, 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 nie.
Nie tędy. Akurat musiałam teraz przyspieszyć, bo my nie czeliliśmy, o co chodzi. Więc to będzie takie nudne teraz, że łohoho. Nie, że mi się nie chce dalej montować. Otóż mam bardzo mało czasu do montowania. Dobra, nieważne o co chodzi, ale proszę oglądajcie dalej.
No idź.
Bo to jest zakazane. Zakazany owoc. Dawaj, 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 Róża, dawaj, dawaj. Ej, choinka, choinka. Choinka ma.
Ej, ja mam... Ej, tak pół roku święta. Ogarnij się. Gdzie jest mój głośnik?
Nie wiem. Już to trwa dwadzieścia minut, no i fajno, ale pewnie to będzie przyspieszone przez twoje upadki. Idź pierwsza. A ja się oddalę. Proszę.
Przez to, że nie można kamerką ruszać, tak mi się niewygodnie gra.
A myślisz, że mi się wygodnie gra? No nie. A w sobotę będę sama grać. Czemu ty robisz Michael Jordan?
No bo ja nie mogę.
O, ale słodko.
I teraz nie wiem, co mam zrobić, bo się boję, że spadnę. Ej.
Weź na to granatowe.
Chyba się trzeba wrócić.
To ja idę na dół tam ogarnąć to.
Lampki!
Hop.
To ty idź teraz tutaj. A ja tu spadnę.
Hop.
Nie!
Nie, nie, nie.
Spadłam na sam dół!
Najlepsze jest to, że ja teraz nie skoczyłam, a
Pan do mnie dzwoni! Dobra, walić spam. Ogólnie to spam do mnie dzwonił.
to mi wczoraj dzwonił.
Jak się zacznie... Jak się zacznie szkoła, to jak będą spamy do mnie dzwonić, to to będzie wyglądało tak, że moja przyjaciółka będzie brała ten telefon zapewne i będzie się darła do tego spamu. Bo tak było parę razy.
Może tak pod koniec biorę telefon. Wiesz, zakończenie roku.
Lekcji? A ja cały czas, ja nie umiem
Ja właściwie nie wiem. Ja umiem. Ja już mam lampki ogarnięte. Ja jestem kurde Mario.
lampy. Luigi! Panie.
Luigi. Dobra, jest git, idziemy dalej. Boże, ja to tak ogarniam, Boże! Boże! Boże!
Ej, ja mam piosenkę Cipisa i jak, jak skończymy grać, to ten to sobie ją puszczę.
No. Mhm.
Na głośniku.
Spoko.
Załatwię.
Ale fajna ta choinka. Myślałam, że to są jakieś krzaki, a to jest choinka. Nie! Dobra, żyję. Żyję.
Ej, ja jestem w ziemi! Ej, jestem
Idę, no skacz, spróbuj skakać. <laughs>
Polska! Przecież!
Dobra.
O!
Ty chodziłaś.
Ja utknęłam w podłodze!
O! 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 Dobrze, kochani, kończymy ten odcinek. Dziękujemy za uwagę. Może dokończy, a może ja... Do... Nie, dobra, nie wiem. Yy, no to dokończymy w następną środę, bo w sobotę będę sama grać w parkour.
Druga część już wkrótce!
Dziękuję wszystkim, dziękuję za uwagę. Ciao, bajo, cześć.
Druga część już wkrótce! Nara!